O, a,
O nie!
Au, moje plecy!
Co? Czemu? Jak?
To zbieżność, która ma miejsce raz na tysiąc lat. Dziś jest i piątek trzynastego, i trzydziestego pierwszego października.
To niemożliwe!
Dziwne, co? Dziś jest najmega pechowy dzień ze wszystkich.
Tak!
Rany! Idealne stężenie niefartu. Potrwa co najmniej do trzeciej, aż zadzwoni dzwon. Jeszcze sześć godzin.
Spokojnie, straszyciele. Posiadam ja amulet nikt to nico. Chroniący noszącego go mnie i tych, którzy obok mnie. Anuluje pecha. E, skoro go nosisz, to gdzie on jest? Nie pasował mi do stroju, więc Gulia nosi go za mnie.
O, o nie! Tam ją widzę!
To było odświeżające.
Ja chyba nie przetrwam do trzeciej.
Chodźcie!
Na lewo! Nie, nie, nie to lewo!
Czy ona robi to, co...
Ech, dobra jest.
Masz rację, Gulio. On pasuje jej do stroju.